Siema, witam Was. Tu 20 Kuba Kolekcjoner 05. Dzisiaj teraz sobie otworzymy gazetkę Just Kick It numer pierwszy z 15. Ten Just Kick It chyba dzisiaj wyszedł, nie wiem. I sobie go otworzymy, a potem sobie otworzymy któryś z blisterków. To dobra, sobie zaczynamy. Przepraszam Was bardzo, bo ta moja kamera jest zawsze uparta i zawsze mi się prawie wywala. Więc wiecie. No dobra, będę szybko to robił. Nie będę Wam gazetki pokazywał, tylko sobie... Poczekajcie chwilę, na chwilę przerwę filmik, pójdę po nożyczki. No znów jestem, już jestem, dobra. A was to była chwilka tylko. Dobra, otwieramy. Otworzę sobie poza ekranem, będzie mi szybciej i lepiej. Może sobie na boku otworzymy. O, tak. Gazetka zawiera tak. Mamy jedną saszetkę, otworzymy sobie ją za chwilkę. Limitka Filipa Lama. Limitka Kolbeina Sigthorssona jest na wymiankę. I Mario Mandzukic też na wymiankę. Lama nie mam. Tego Kolbeina będę miał sobie zakupiłem na necie. Na internecie, przepraszam bardzo. Sobie go zakupiłem. Może sobie włożymy toploaderka. Mamy w toploaderku. Dzisiaj mam dobry, macie kodzik od razu. Do tej macie kodzik. I do tej macie kodzik. No tu mamy kartę w toploaderku. No to sobie otworzymy saszetkę. Nie będę Wam pokazywał gazetki, bo przecież Was pewnie nie obchodzi. Saszetka taki ten kosztuje 10 zł, czyli 99,99. No zobaczymy, co trafimy w tej saszetce.
William, Lassen, Eliseu, Kapel. O! Wow! LOL! Ja pierdzielę! Mam już tą legendę, ale mam w złym stanie. Ja pierdziu! W jednej saszetce. Przysięgam wam, to nie jest sklejona saszetka. I mamy Oliwiera de Standa. Ja pierdzielę. Wy to widzicie? W jednej saszetce mamy tego. Mamy legendę. Ja pierdziu. Wy to widzicie. Ja nie mogę. Super. Super. Fajne karteczki się trafiły. No dobra, ja pierdzielę. Jeszcze blisterek został do otworzenia i w blisterku może coś się fajnego trafić. Tutaj moje karteczki na wymianę. Event Event z Robin także. Ja nie mogę. Ja nie wierzę po prostu. No dobra, będę kończył. Cześć.